Możemy sobie zrobić niechcący Robocopa ze swojego psa, który będzie miał mnóstwo energii, mnóstwo siły, natomiast jego głowa w ogóle nie odpoczywa. Żebyśmy byli w stanie poradzić sobie z tym, warto jest męczyć psa umysłowo, czyli praca węchowa, zadania związane z aktywnym poszukiwaniem jedzenia. Wszystkie te elementy pomagają psu, są dla niego jego naturalną psią pracą. I głównie polega to na zmęczeniu głowy, a nie ciała.
Cześć, witam Cię w Pets World Podcast, czyli wyjątkowej audycji, dzięki której poznasz fascynujący świat zwierząt. Przyjemnego słuchania.
Sara Przytulska, prezeska Fundacji Pets World. Cześć drogi słuchaczu, dzień dobry, witam wszystkich miłośników zwierząt. To kolejna odsłona Pets World Podcast. Dziś ponownie o psach, ale dziś nie porozmawiamy o takich zwykłych psach, tylko psach, które oczekują nieco specjalnego traktowania, bo będą to psy reaktywne. I to jest temat dzisiejszej rozmowy. Pies reaktywny, przyczyny, objawy i metody pracy z takimi psami. A moim gościem jest dziś zoopsycholożka, certyfikowana instruktorka szkolenia psów, założycielka marki NotiDog, a od niedawna także technik weterynarii Paulina Konopka. Cześć Paulino.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Czy wszystko się zgadza? Niczego nie pominąłem?
Można dodać jeszcze technika hodowcy koni, także moje życie było bardzo związane ze zwierzętami i inżyniera ogrodów zoologicznych i zwierząt amatorskich.
A dlaczego akurat psy? Dlaczego w tym kierunku poszłaś?
Myślę, że tak jak większość pracujących ludzi z psami, moją motywacją był mój własny pies i e, dzięki niemu chciałam się wdrożyć w tą psychologię. Tak też się stało i jak najbardziej się z tego cieszę.
Mhm. Powiedzmy o twojej drodze, tej dotychczasowej drodze. Jesteś młodą osobą, co możecie zobaczyć na zdjęciach w naszych mediach społecznościowych. Zachęcam, zajrzyjcie też na stronę, a jak już jesteśmy przy polecajkach, to też dopowiem, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Family First Polska, producent karm dla psów i kotów właśnie. Paulino, twoja droga do tego miejsca, w którym dziś jesteś, w którym siedzimy i nagrywamy podcast.
Od zawsze wiedziałam, że chcę robić coś ze zwierzętami. Na początku myślałam, że to właśnie będą konie. Potem okazało się, że finanse na to nie pozwalały. Na mojej drodze pojawił się mój pies Dreamer. Chciałam zawsze z nim pracować, natomiast jego zdrowie na to nie pozwoliło. Nie był to pies sportowy i z tego względu zaczęliśmy, e, zaczęłam bardziej się wdrażać w jego psychikę. Okazało się, że byłam bardzo długo w błędzie, jeżeli chodzi o użytkowość psa. No jakby traktowałam bardziej go jak robota niż, niż jak e, żywą istotę. I dzięki szkoleniom odkryłam, jak naprawdę powinno to działać. I już wtedy wiedziałam, że tak, chcę, chcę to robić i chcę uświadamiać ludziom, że pies to jest żywy przyjaciel, a nie maszyna, która ma pracować.
Mhm. Bardzo podoba mnie się takie podejście. Ono będzie szczególnie przydatne w kontekście dzisiejszego tematu naszych psów reaktywnych, ale najpierw powiedzmy o tym psie reaktywnym, jak go zdiagnozować, jaka jest taka definicja psa reaktywnego, bo łatwo go pomylić z psem nadpobudliwym, może agresywnym też.
Tak, jak najbardziej zdarza się. Reaktywność to jest wzmożona reakcja, niewspółmierna do bodźca, który się pojawia w środowisku. Czyli na przykład pies z dużej odległości, obcy pies z dużej odległości od naszego psa wywołuje u naszego psa dużą wokalizację, szczekanie, natomiast nadpobudliwość jest zwykle delikatniejsza, pojawia się w bodźcu, który jest właściwy, czyli na przykład zadzwoni dzwonek, pies poszczeka przez chwilę, bo go to pobudziło, natomiast szybko się uspokaja. U psów reaktywnych często ta możliwość uspokojenia się jest bardzo trudna, jakby one mają z tym bardzo duży problem. Przy diagnozie tej reaktywności patrzymy na całokształt życia. Reaktywność zwykle wiąże się z wieloma aspektami, nie tylko z jednym.
Jak to się odbywa? W jaki sposób przeprowadzamy taką diagnozę psa reaktywnego?
Pierwszym elementem, tak jak przy każdej konsultacji behawioralnej, jest wywiad, pełen wywiad. Czyli dowiadujemy się dokładnie, jak, jakie zdrowotne problemy ma nasz pies, jak wygląda jego życie, jak, jak wyglądają jego potrzeby, czy są zaspokojone, czy nie. I zwykle to są te główne problemy, z których mo- mogą to wynikać. Następnie behawiorysta, trener musi zobaczyć tego psa w sytuacji, która może go pobudzić, sprawić, że występują te zachowania reaktywne.
Mówiłaś o tym dzwonku. Powiedzmy o innych bodźcach, które, powiedziałbym, zapalają, odpalają tego naszego psa, reaktywnego psa.
Tak naprawdę może to być wszystko. Zależnie od psa. Może to być inny pies, może to być e, pojazd poruszający się, biegacz, rower, może to być właśnie dzwonek, mogą to być goście, może to być jedzenie. Może to być nawet ptaszek, który gdzieś tam przylatuje w pobliżu. Przy takich skrajnych przypadkach możemy mieć już naprawdę dużą reakcję na bardzo słaby bodziec, czyli zapach kota może pobudzić bardzo psa.
Mhm. Rozmawiamy o psie reaktywnym, o psach reaktywnych. Wcześniej wspomniałem też o psach agresywnych. Jeżeli jeszcze nie słuchałaś, nie słuchałeś jednego z poprzednich odcinków, to zachęcam Cię, żebyś też sobie przeskrolował, przeskrolowała, bo tam także odcinek na temat agresji. Moim gościnią była Dominika Iwanek. Łatwo ten odcinek znajdziesz, a jeśli Ci się nie uda, to spokojnie, bo będzie oczywiście podlinkowany w opisie tego dzisiejszego odcinka. Paulino, przyczyny, dlaczego tak się dzieje? Te psy po prostu już takie się rodzą?
Mogą. Jakby może to być przyczyna genetyczna jak najbardziej. Może to być przyczyna środowiskowa, czyli wczesne życie szczenięce, przykład wzięty od matki, od ojca, od psów, którymi w hodowli, w miejscu, gdzie się urodziły, one przebywały. Może to być błędna socjalizacja albo nadmiar socjalizacji, czyli przebodźcowanie, które jest bardzo częste. Częstym też jest po prostu nieodpowiednie traktowanie przez właścicieli, czyli wrzucanie psa w bardzo trudne sytuacje, nienauczenie psa odpoczynku, oczekiwanie od psa, że sobie poradzi z rzeczami, które są jeszcze nieodpowiednie do jego wieku. To jest też często problem małych psów, które są często uznawane za reaktywne, bo bardzo dużo szczekają, bardzo dużo wokalizują.
Mhm.
Natomiast jest to często przyczyna tego, że nikt nie szanuje ich granic. I tutaj często te psy są szczekaczami, panikują, zachowują się dziko, natomiast to jest jedyny sposób, żeby sobie poradzić w trudnych sytuacjach, ich zdaniem.
Lekceważymy te małe pieski, a niech sobie tam poszczeka, on jest taki śmieszny, ten, ten piesek. Podajmy rasy tych, tych psów, które są uznawane za reaktywne, chociaż kilka przykładów.
Tak naprawdę w mojej karierze spotkałam się w większości z miksami.
Mhm.
To były często psy reaktywne, psy ze schronisk, psy z trudną przeszłością. Natomiast psy ras użytkowych, czyli psy, które tej pracy potrzebują więcej, a nie mają jej zaspokojonej, też mogą wpadać w zachowania reaktywne, bo po prostu nie mają gdzie poradzić sobie z tymi swoimi emocjami. Właściciel nie zawsze wie, w jaki sposób mu pomóc. Czasami wręcz napędza tą spiralę. Owczarki niemieckie mogą być jak najbardziej. Border collie oczywiście, bo jest bardzo duża moda na nie, a one nie są psami kanapowymi czysto, tylko powinny mieć jakieś swoje zajęcie. Często same wchodzą w różne zachowania, które nie są dobre, szukając po prostu tego zajęcia. Brakuje też często zaspokojenia łańcucha łowieckiego, stąd też psy ras myśliwskich mogą być podatne na zachowania reaktywne, na problem z reaktywnością.
Dziękujemy Family First Polska za wsparcie przy realizacji tego odcinka. Family First Polska to producent najwyższej jakości karm dla psów i kotów, które łączą zdrowie, smak i naturalne składniki. Chcesz podarować swojemu pupilowi to, co najlepsze? Odkryj produkty Family First i zadbaj o zdrowie swojego zwierzaka. Częściowo zaczęłaś już mówić o tych przyczynach, to też oczywiście było jedno z kolejnych pytań, ale zatrzymajmy się na chwilę nad tym niewłaściwym postępowaniem właściciela, właścicielki takiego psa i wspomniałaś też o nadmiernej socjalizacji. To też mnie zastanowiło. Jeżeli chodzi o te niewłaściwe zachowania, to mam przed oczami taki obrazek, gdy pies śpi, a właściciel kilka razy go budzi, przerywa mu tę drzemkę, cały czas mu tam przeszkadza. Inna sytuacja, gdy na przykład dziecko podbiega do psa i przytula go tak mocno, że ten pies już prawie ma odcięte powietrze. Powiedzmy o tych niewłaściwych zachowaniach, no czego na pewno nie robić, aby nie powodować tej reaktywności u naszych psów.
Tak jak wspomniałeś, sen u psa jest bardzo ważny i ta możliwość odpoczynku.
Mhm.
Psy mogą przesypiać nawet szesnaście osiemnaście godzin dziennie. Warto, żeby pies miał możliwość odpoczynku w spokojnym miejscu w domu. Często my budzimy psy, bo chcemy, żeby coś z nami robiły. One nie uczą się tego, że mogą odpocząć i leżeć, więc jak najbardziej odpoczynek to jest pierwsza rzecz, którą musimy mieć w głowie. Należy unikać przebodźcowania na przykład przez rzucanie piłki. Aport, który się wydaje super zabawą, super sposobem na wykorzystanie psiej energii, nie zawsze taki jest pod względem psychiki. Często sami nakręcamy psa, sprawiając, że on zamiast się uspokoić, jego emocje zaczynają nam wzrastać, wzrastać i wzrastać i nie ma żadnego miejsca upustu tych emocji. To, co już mówiłam, czyli wrzucanie psa w te trudne sytuacje, czasami robimy to nieświadomie, wybierając psy, które niekoniecznie nadają się do mieszkania w mieście, gdzie tych bodźców jest bardzo dużo. Nie zawsze sobie radzą z tymi samochodami, dźwiękiem, ludźmi, innymi zwierzętami. Kolejny błąd, jeżeli chodzi o dzieci, to tak, czyli brak tych granic. Jakby bra- brak uszanowania psich granic. Nie jestem zwolenniczką pozwalania dzieciom wkładania rąk do miski. Nie jestem zwolenniczką pozwalania dzieciom siadać na psy. Jakby każdy kontakt dziecka z psem powinien być pod kontrolą rodzica, bo nawet najspokojniejszy pies, już nawet niereaktywny, może zareagować bardzo impulsywnie, kiedy poczuje ból, zostaną przekroczone jego granice.
Przykłady z twojej pracy, takich psów reaktywnych, może jakiś przykład, który najbardziej zapadł ci w pamięć, taki wyjątkowo reaktywny pies.
Jeden z najbardziej reaktywnych psów, których spotkałam, był to pies, który został zabrany ze schroniska bądź fundacji, już teraz nie pamiętam, natomiast miał on prawdopodobnie bardzo traumatyczną przeszłość związaną też z głodzeniem go. U niego reaktywność pojawiała się w każdej sytuacji, gdzie odczuwał jakikolwiek dyskomfort, przy pojawieniu się jakiegokolwiek bodźca dźwiękowego. Objawiało się to bieganiem po mieszkaniu, bardzo silną wokalizacją oraz zjadaniem wszystkiego, co napotkał na swojej drodze. Kiedy mówię wszystkiego, mam na myśli wszystkiego.
Mhm. Mhm.
Od gumek do włosów, przez małe przedmioty, wszystkiego, na co natrafił. Jakby jego emocje były tak wysokie, ten stres był tak, tak silny, że to zjadanie niewłaściwych przedmiotów się pojawiało. Oprócz tego miał też lęk, problemy lękowe na spacerze i tam też reagował bardzo dużą wokalizacją.
Udało się pomóc temu psu?
Doszliśmy do momentu farmakoterapii z tym psem. Wiem, że farmakoterapia trochę pomogła, natomiast w tym momencie nie są znane losy tego psiaka. Liczę na to, że, że się udało.
Paulino, to było wyzwanie, to był ten pies, który był takim trudnym przypadkiem, a dla równowagi też powiedzmy o przykładzie, w którym to praca była przyjemnością i, i zakończyła się takim pełnym sukcesem, że najzwyczajniej w świecie udało się temu psu tak w stu procentach pomóc.
Takim przykładem był psiak również z adopcji, który trafił do rodziny z psem rezydentem, suczką, która była spokojna, łagodna, natomiast ten psiak miał duży problem z bodźcem dzwonka, z wysokimi emocjami, kiedy pojawiają się właściciele w domu oraz z innymi psami na spacerach. Często wyładowywał właśnie swoje emocje na tej suczce, bardzo ją gryząc. Co prawda nie było to do krwi, natomiast było to bardzo uciążliwe dla całej rodziny. Tam udało się nam wypracować bardzo fajne schematy działania, które doprowadziły do tego, że właściciele byli w stanie powstrzymać psiaka przed nakręcaniem się tak, na wchodzeniem na takie wysokie emocje. Na spacerach udało nam się wypracować możliwość spacerowania z oboma psami. Ostatecznie byli zadowoleni.
Nasz pies reaguje no tak wyjątkowo mocno. Dawałaś przykład tego psa, który szczeka nieco więcej przy tym dźwięku dzwonka. Co robić, czego nie robić? Może też spróbujmy to rozważyć na, na, na przykładzie. Wychodzimy na, na spacer i też często widzimy niestety wciąż takie obrazki, że właściciele krzyczą na swoje psy, bo tam pewne zachowanie im się nie spodobało. A to chyba nie tędy droga.
Frustracja to jest częsta rzecz, która spotyka właścicieli. No nie ukrywajmy, życie z psem, który jest reaktywny, który ciągnie, szarpie, szczeka, jest bardzo trudne i my jako behawioryści musimy też to zrozumieć i też jakby nad tym pracować z właścicielami, no bo frustracja rodzi tylko większy problem, jakby nie rozwiązuje. Ani krzyk, ani bicie, ani szarpanie psa nie zadziała uspokajająco. Właściwymi metodami pracy z takim psem jest praca nad regulacją emocji, czyli nie mylić tego z samokontrolą. To jest całkowicie coś innego. Natomiast praca nad nauczeniem naszego psa, jakie są techniki, które pomogą mu wyregulować te emocje, czyli zejść z tych bardzo wysokich na te trochę niższe. Jest to proces długotrwały, jest to coś, co pies jakby ma w sobie, ale nie zawsze umie z tego właściwie korzystać. Może to być węszenie, może to być szarpanie zabawki, może to być ruch. Tak naprawdę dla każdego psa inna metoda się sprawdzi lepiej. Innymi metodami jest habituacja, czyli oswajanie psa z najróżniejszymi bodźcami. Natomiast bardzo ważne w tym wszystkim jest to, żeby robić to właściwie do możliwości psa, czyli stopniowe zwiększanie trudności zadania. Jeżeli nasz pies ma problem z innymi psami, to nie idziemy z nim na wybieg dla psów, tylko na przykład spacerujemy w pobliżu w takiej odległości, która nie jest jeszcze aktywująca tą, tą, te zachowania. Jeżeli nasz pies ma problem z samochodami, no to poruszamy się blisko parkingu, gdzie samochody jeszcze się nie poruszają, żebyśmy mogli te wszystkie elementy przepracować. Jest to bardzo długotrwałe, stąd też ta frustracja u tych właścicieli.
Mhm. Mówiłaś o tych sfrustrowanych właścicielach. Czy mamy dla nich dobre wiadomości? Czy możemy tak zupełnie odmienić ich psiaka o sto osiemdziesiąt stopni, czy raczej no jednak ta reaktywność w tym naszym psie pozostanie, ale w nieco mniejszej skali?
I tak i nie.
Mhm.
Są przypadki, gdzie udaje się bardzo fajnie wyprowadzić psy, a są przypadki, gdzie właściciel musi się nauczyć zaakceptować pewne elementy. Nasza praca polega też na tym, żeby nauczyć właścicieli schematów działania w różnych sytuacjach, które ułatwią im poradzenie sobie z tymi problemami, czyli omijanie przeszkód, które są dla psa zbyt trudne, znalezienie takich strategii spacerowych, które pomogą psu szybciej się uspokoić, Podanie im fajnych zabaw, fajnych pomysłów na spacer, które zajmą też bardziej psa. Czasami właśnie farmakoterapia, która też może być wskazana. Wszystko zależy tak naprawdę od psa i od właściciela. Natomiast na pewno otwartość właściciela na, na różne rozwiązania ułatwia pracę.
Czego jeszcze nie robić, oprócz tego, o czym mówiłaś dotychczas, jak nie reagować, kiedy pies jest reaktywny?
Wszelkie zachowania agresywne mogą prowadzić do agresji, braku poczucia zaufania psa do nas.
Mhm.
Jakby pies reaktywny, który ma problem, jakby te zachowania wbrew pozorom nie pomagają mu. On po prostu krzyczy całym sobą, że jest mu ciężko w danej sytuacji. Jeżeli my na to zareagujemy krzykiem czy właśnie agresją, pies straci do nas zaufanie. A to jest najgorsze, co możemy zrobić. Pies reaktywny musi mieć w nas wsparcie w odpowiednich momentach i to jakby nas jest największa odpowiedzialność, żebyśmy mu to jego życie, które jest dość już trudne, ułatwili.
Czyli żadnych zachowań takich agresywnych, ostrych, tak?
Mhm. Jak najbardziej musimy wyznaczyć granice psu, natomiast przy problemach emocjonalnych pies nawet dobrze wychowany, który świetnie robi siad, który świetnie się kładzie, który świetnie chodzi na spacerze na smyczy w normalnych warunkach, w momencie tej reaktywności traci całkowicie kontrolę. Więc to nie jest kompletnie kwestia szkoleniowa, tylko emocjonalna psa. I to nad tym musimy się skupić w tej pracy.
Pojawił się wątek farmakologii, też wsparcia w ten sposób naszego psa reaktywnego. A jakie akcesoria mogą nam pomóc? W co, innymi słowy, powinien uzbroić się właściciel psa reaktywnego?
Zazwyczaj jest to podstawowe smycz, obroża. Ważne jest to, żeby smycz nie była krótka, żebyśmy mogli, żebyśmy my nie wisieli nad tym psie, przynajmniej pięciometrówka.
Mhm.
Jeżeli jest możliwość na spacerach dziesięć więcej metrów, gdzie pies może sobie biegać, czyli ta długość, która pozwoli psu na większą przestrzeń. Warto też uzbroić się w książki na, na temat komunikacji, żebyśmy byli w stanie już szybciej odkryć sygnały psa świadczące o stresie, zanim do takiego wybuchu emocjonalnego wyjdzie.
Mhm.
Dojdzie.
Możemy polecić konkretne tytuły?
Jak najbardziej. Pierwszą książką, którą zwykle polecam, są sygnały uspokajające. Fajnie pokazuje podstawowe sygnały stresu, które pies wykorzystuje w codziennych sytuacjach. To jest coś, co się pojawia normalnie u psa. Nie musimy się denerwować, że nasz pies się ciągle stresuje. To jest krótka informacja odnośnie tej sekundy, jak pies się poczuł. To jest książka, którą zawsze polecam. Dalej jakby przechodzimy już do pracy, do pracy z behawiorystą, który wskazuje, w którym momencie te zachowania się pojawiają. Więc jakby ta książka, ta książka jest najlepsza na sam początek.
Kiedy mamy już za sobą ten etap początkującego, co warto przeczytać w dalszej kolejności?
Jak najbardziej polecam książkę Szczeka Merda Mówi.
Ona fantastycznie pokazuje, jak zostać jakby najlepszym przyjacielem swojego psa. Jest to książka polskich szkoleniowców, behawiorystów, od których naprawdę można się wiele nauczyć.
Mhm. Dobrze, to książki na, na, że tak powiem, tę dalszą naszą drogę. Dziś słuchamy podcastu, dziś podpowiadamy te takie najbardziej palące problemy, staramy się ugasić. Rozmawiamy o psach reaktywnych. Przypominam, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jak zawsze ta sama prośba ode mnie. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, po raz pierwsza, to oczywiście zaobserwuj podcast. Niech on rośnie w siłę, docierajmy do kolejnych miłośników zwierząt. No i polecam oczywiście też poprzednie odcinki. Sporo już tych odcinków na temat psów nagraliśmy, jeden już wspominałem. Zresztą zawsze linki znajdziecie też w opisie. Te akcesoria, które wymieniłaś wcześniej, to już jest taka zamknięta lista, czy warto jeszcze coś do niej dodać?
Oczywiście warto dodać do tej listy przedmioty, które pomogą naszemu psu zaspokajać swoje psie potrzeby wynikające z łańcucha łowieckiego, czyli szarpaki, zabawki typu Kong, które pozwalają na aktywne wyjadanie, maty węchowe, maty do wylizywania, czyli rzeczy, które pies może użyć w strategii radzenia sobie ze stresem. Gryzienie i żucie, lizanie jest bardzo pomocne z radzeniem sobie z emocjami psu. Myślę, że są to głównie te podstawowe rzeczy. Możemy wykorzystać też psie łamigłówki, które pozwolą psu wykorzystać trochę tej energii, zmęczyć go umysłowo, nie tylko fizycznie.
Mhm. No właśnie, to nie po raz pierwszy z tym się spotykam, że twoje koleżanki, koledzy po fachu polecają jednak to zmęczenie psychiczne, nie fizyczne, że ono jest bardziej skuteczne, bo nam się czasami wydaje, że a pies się wybiega, to będzie spokojny, a to nie do końca prawda.
Mhm. Nie, to nie jest do końca prawda. Możemy sobie zrobić niechcący robokopa ze swojego psa, który będzie miał mnóstwo energii, mnóstwo siły, natomiast jego głowa w ogóle nie odpoczywa. Żebyśmy byli w stanie poradzić sobie z tym, warto jest męczyć psa umysłowo, czyli praca węchowa, zadania związane z aktywnym poszukiwaniem jedzenia. Wszystkie te elementy pomagają psu, są dla niego jego naturalną psią pracą. I głównie polega to na zmęczeniu głowy, a nie ciała.
Mhm. Gdybyśmy chcieli podsumować, doszliśmy do wniosku, że nasz pies jest reaktywny, sprawdziliśmy to zgodnie z tym, co polecałaś zrobić na początku dzisiejszej rozmowy. No i od czego zacząć, co powinniśmy zrobić w pierwszej kolejności, tak spróbujmy podsumować, podpowiedzieć dla tych osób, które zmagają się z psami reaktywnymi. Dajcie znać w komentarzu, czy w naszych mediach społecznościowych, czy na Spotify, jeżeli jesteście właścicielem, właścicielką psa reaktywnego. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami, być może wyzwaniami, a może nagramy z Pauliną kolejny odcinek, w którym to będziemy odpowiadać na wasze pytanie, dlaczego by nie. Paulino, gdybyśmy chcieli podsumować, tak już zbliżając się do końca rozmowy, takie A B C dla właściciela, właścicielki reaktywnego psa.
Warto, aby skupić się na obserwacji swojego psa, czyli obserwowaniu go w najtrudniejszych sytuacjach, żeby zebrać z tego wnioski i móc poradzić sobie w kolejnych sytuacjach, szybciej zareagować i nie dopuścić do nadmiaru emocji. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, to spokojne miejsce do odpoczynku, Odpowiednie zabawki, odpowiednia zabawa z psem i tak naprawdę w wielu sytuacjach pomoc behawiorysty, specjalisty.
Wspomniałaś się wcześniej o zoofizjoterapii. Polecam waszej uwadze, drodzy słuchacze, też odcinek z Patrycją Kondarewicz, która właśnie jest zoofizjoterapeutką, a zresztą poza nagraniem też Paulina poleciła mi kolejną osobę, no i być może też zaproszę ją do naszego podcastu, do Pets World Podcast. Także pani zoofizjoterapeutko od psów z okolic Bydgoszczy, proszę wypatrywać wiadomości mailowej ode mnie. Będę pisać, będę zapraszać do naszego podcastu, bo staramy się w naszych odcinkach z różnej strony pokazywać Wam opiekę nad zwierzętami. Właśnie tak jak powiedziałem, była pani zoofizjoterapeutka, mamy behawiorystów, była pani, która jest lekarzem weterynarii, no i też kolejne odcinki oczywiście w przygotowaniu. Paulino, na zakończenie już zupełnie, jak Cię znaleźć i z czym możesz pomóc naszym słuchaczom?
Najprościej znaleźć mnie na Facebooku NotiDog, zoopsycholog Paulina Konopka. Można też na stronie o podobnej nazwie, natomiast specjalizuję się głównie w problemach agresji, lęku i reaktywności. Pomagam również młodym, nowym właścicielom znaleźć wspólny język z szczeniakiem, z młodymi psami, także oferta jest dość szeroka. Pracuję głównie w Bydgoszczy i okolicach.
Paulino, chyba nie wspomniałaś o Instagramie, a też jest takowy.
Tak, tak, też jest i serdecznie na niego zapraszam.
Zapraszamy. Paulina Konopka była dziś moim i waszym gościem. Raz jeszcze na zakończenie przypomnę te wszystkie funkcje, te wykształcenie w takim skrócie mojej dzisiejszej gościni, zoopsycholożka, certyfikowana instruktorka szkolenia psów, założycielka marki NotiDog, technik weterynarii. Dobrze, moi drodzy, to tyle na dziś, jeżeli chodzi o psa reaktywnego. W takiej pigułce, takie podstawy, bo doskonale wiemy, że tylko dotknęliśmy tematu. To jest temat, któremu spokojnie można by poświęcić kilka odcinków, ale nie, wiemy, że wasza cierpliwość ma swoje granice i przy tych trzydziestu minutach dzisiaj pozostaniemy. Bardzo dziękuję, że byliście z nami. No i tak jak powiedziałem wcześniej, zaobserwuj podcast, zostaw komentarz, dajcie nam po prostu znać, że nas słuchacie i że czekacie na kolejne odcinki Pets World Podcast. Odsyłamy oczywiście także na naszego bloga, tam też temat reaktywności był opisywany. Już teraz dziękuję, no i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki, a partnerem dzisiejszego była marka Family First, producent karm dla psów i dla kotów. Paulino, złota myśl to już powoli staje się tradycją tego podcastu na zakończenie rozmowy.
Naprawdę życzę wszystkim ludziom, którzy teraz borykają się u swojego psiaka z reaktywnością, do otwartości i do zaakceptowania swojego psa jako swojego przyjaciela. To na pewno ułatwi im ten ciężki okres.
To już prawie koniec, więc dziękuję Ci za poświęcony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij ocenić Pets World Podcast w swojej ulubionej aplikacji podcastowej. A jeśli słuchasz nas na YouTube, zasubskrybuj kanał Pets World Polska. W ten sposób pomożesz nam w dotarciu do kolejnych miłośników zwierząt.
Don't forget to like and subscribe.